Dziś rozwiążę problem głodu na świecie za pomocą kanibalizmu i potężnych słoni bojowych. Dla kanibala każda walka to walka o jedzenie. Obecnie Crusader Kings trzy to jedna z najbardziej realistycznych gier na rynku. Możesz być bankrutem, prawiczkiem czy śmiertelnie chorym. A dzięki nowemu D L C gra jest jeszcze bardziej realistyczna, bo możesz też zostać bezdomnym. Na moje szczęście deweloperzy Paradox Interactive podjęli ze mną współpracę, żeby ograć nowe D L C z jednym wymogiem. Muszę zwalczyć głód na świecie. Widzicie, kiedy gracie w tym dodatku jako podróżnik bez ziemi, za każdym razem, kiedy przeniesiecie swoją małą bazę, albo w moim przypadku norę gracza, zapłacicie nową walutą zaopatrzeniem żywności. Jest ona nieaktywna dla postaci z ziemią. Ale jak zawsze mamy utrudnienia. Żeby zdobyć jakiekolwiek tytuły, potrzebujesz armii, co niestety trochę kosztuje. I nawet kiedy zdobędziesz armię, cóż, ci chłopcy stają się bardzo wygłodniali, co utrudnia dbanie o to, żeby każdy był najedzony i szczęśliwy. Całe szczęście znalazłam nowe eksploity w tym D L C, które dadzą mi ogromne ilości złota, którego użyję do stworzenia wojsk oraz do utrzymania tych wojsk w dobrym stanie. A żeby wykonać to dość ciężkie zadanie, stworzyłam idealną postać. Poznajcie Jeffrey'ego Dahmera. Joffrey w środku jest tylko dzieckiem. A nie, chwila. Jeffrey w środku ma dziecko. I jak na niego przystało, mój Jeffrey Dahmer, jak widzicie, ma tylko dwa punkty nauki. Ta gra jest realistyczna. Ale to nic, bo dziś i tak to zmienię. Także zaczynam grę tutaj, pośrodku kraju znanego jako Mała Francja. Znanego ze swojej wybitnej kuchni. No, czyli to chyba znaczy dziecięcy posiłek. Jak widzicie, nie tylko nie mam złota, ale też brakuje mi prestiżu i wojaków, bo mam tylko jednego, siebie. Ale bez obaw, niedługo będę przewodzić najpotężniejszą armią w dziejach. Patrząc na mój obóz, widać jak na dłoni skromniutkie schronienie dla wygłodniałej bandy Dahmera. To właśnie tutaj mogę postawić nowe budynki, które dają różne bonusy. No ale w tym momencie i tak mnie na to nie stać, bo zaczęłam jako zupełny biedak. Wrócimy do tego, jak zdobędziemy pieniążki. Deweloperzy wyznaczają mi podstawowe zadanie. To jest wypełnianie kontraktów, jak chociażby ten, i wesprzeć żona w jego zadaniu w stworzeniu jakichś katolickich ksiąg czy czegoś. I właśnie w ten sposób chcą, żebym grała. Ale nie będziemy tego robić. <laughs> Nie, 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 nie. Na szczęście mam kilka sprytnych sztuczek w tym filmie. Nieskończonej ilości złota i prestiżu nadchodzę. Pierwszą rzeczą, którą zrobię, będzie przeniesienie mojego obozu do Paryża.
Paris, France.
W pobliżu tego kościoła, o tutaj. I teraz widzicie, kiedy tylko przeniosę swój obóz, kosztuje mnie to sto dwadzieścia pięć racji żywnościowych. Obecnie sto dwadzieścia pięć to nie tak dużo. Od początku mamy tylko dwie osoby w obozie i utrzymanie ich nie jest takie wymagające. Co więcej, czasami pojawiają się eventy, które dają nam małe ilości jedzenia, więc na razie nie muszę się o to martwić. Ale kiedy w końcu zbuduję potężną armię, koszty zaopatrzenia będą liczone w dziesiątkach tysięcy. I dlatego potrzebuję sprytnego sposobu, żeby je uzupełnić. Ale na razie pozwólcie, że przeniosę obóz do tego kościółka i zaczniemy przygotowania. Skoro już tu jestem, to pierwszą rzeczą, którą zrobię, będzie Wyjście do tego kościoła. I jest tylko jedna rzecz, o której musicie pamiętać w kwestii exploita na ogrom złota. Ta zasada to jeden, dwa, trzy. Jestem więc na głównym placu i mam kilka różnych opcji. Mogę pójść do kościoła, do karczmy albo gdzieś indziej. Ale ja wybiorę pierwszą opcję. Jeden. Do kościoła. A teraz, gdy jestem w kościele, mam więcej opcji. Mogę odwiedzić uzdrowicieli, pójść do kościoła lub wybrać się na relaksujący spacer po ogrodzie. Teraz wybiorę drugą opcję. Pójdę do kościoła. Wchodzę do kościoła i wita mnie ten uroczy pan, który ma odwróconą fryzurę typowego fuckboya. Tu też mam opcję. Mogę dokonać darowizny na rzecz kościoła, mogę prosić o błogosławieństwo lub mogę ukraść darowiznę dla kościoła. Jeffrey jest beznadziejny we wszystkim, ale tworząc go dałam mu dwadzieścia osiem punktów intrygi. Zrobiłam to celowo, ponieważ dzięki tym punktom intrygi mam bardzo wysoką szansę na kradzież tych darowizn. siedemdziesiąt siedem procent szans na zdobycie stówki. Jeśli jednak ostatecznie mi się nie uda, zostanę wykluczona z kościoła i stracę trochę pobożności, ale jestem skłonna zaryzykować. Wybieram więc opcję numer trzy. Mamy to! Udana kradzież! Sukcesywnie okradliśmy kościół. I to właśnie, kochani widzowie, jest technika jeden, dwa, trzy. Wracając do sedna, to świetny sposób, żeby zrobić stówkę naraz, ale obiecałam wam exploita na nieskończone złoto i prestiż. Muszę się pod to przygotować. A pierwszym, co w tym kierunku zrobię, będzie wybranie odpowiednich perków w drzewkach. Zauważycie, że drzewka stylu życia nieco różnią się od tych, które normalnie znamy. Zacznę od drzewka intrygi, ponieważ potrzebuję stąd kilku skilli, które są zupełnie nowe. Mowa tu między innymi o Long Peak, które umożliwia ci przerabianie więźniów na jedzenie. Ale ponieważ moja postać ma wykształcenie w zarządzaniu, zaczęłam grę z trzema losowymi perkami w zarządzaniu. I na potrzeby exploita dziś będę potrzebować dokładnie tego. High Stakes Bartering, który bez wątpienia jest wyważony super i nie mogę nim zepsuć gry ani trochę. Ale zanim będę mogła to zrobić, muszę ukraść więcej złota z kościołów. Aby zrobić to skuteczniej, potrzebuję pomocy. Przenosząc obóz do nowych miejsc, mogę się udać do lokalnej tawerny. Tutaj mam możliwość rekrutacji innych osób do mojego obozu. I chyba wezmę jego, ma naprawdę dobre statystyki. A co do tej babki, jest, a, jest dla Jeffrey'a małą przekąską. No dobra, wybiorę jego. Będzie mnie to kosztować całe ukradzione złoto, ale naprawdę warto. Wybrałam tego gościa, ponieważ jeśli przejdę do stanowisk na moim dworze, zauważycie, że pojawiło się kilka nowych. Ten facet będzie dobrym kandydatem na mojego zastępcę, ponieważ ogólnie jest dobrze wyważony i jak widzicie da mi dodatkowe trzy punkty w każdej statystyce. Na koniec przeniosę obóz jeszcze raz do najbliższego kościoła, ponownie stosując metodę raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Jak widać, nasze szanse na sukces wzrosły, ponieważ mam teraz zastępcę. Trzy! I tak oto sto złota wpada na moje konto. Mogę przejść do następnego kościoła.
Eventually.
Łatwizna, znów zarobiłam sto sztuk złota. Przejdźmy zatem do następnego kościoła, który jest najbliżej. I znowu to samo. Raz, dwa, trzy.
O, to się akurat nie udało! Zostałam wygnana z kościoła, tak więc będę musiała poczekać do pierwszego czerwca do ponownej próby, ale to w sumie nic. Teraz jak czekam, to mogę ulepszyć obóz, wybierając kilka tych budynków z tej listy, ale żeby za chwilę z powodzeniem przeprowadzić mój exploit, zamierzam wybrać tylko budynki, które zwiększają moją prędkość podróżowania i bezpieczeństwo podróży. Najpierw więc wybuduję jakąś podstawową barykadę obozu, co będzie gotowe za sześć miesięcy. Wtedy będę gotowa na kolejną rundkę jeden, dwa, trzy. I oto barykada obozu. Pięknie, spójrzcie tylko na ten obrazek. Teraz mogę wybudować dodatkowe rzeczy wewnątrz tej barykady, którą stworzyłam, ale na razie zamierzam zainwestować moje złoto w inny budynek. Konkretnie w wagony z zaopatrzeniem, które poprawią moją prędkość podróży o całe dwa procent. I to też będzie gotowe za sześć miesięcy. Także będę teraz chodzić w kółko i kraść złoto z kościołów, póki nie rozwinie się mój obóz i będę mogła zacząć mój exploit. Więc dołączacie do mnie ponownie jedenastego marca. Możecie zauważyć kilka rzeczy o moim dochodzie. Zarobiłam sporo złota, ale mam też ujemną pobożność. O, to się akurat nie udało. Zostałam wygnana z kościoła. Więc tym, co teraz zrobię, będzie ponowne pójście do kościoła i złożenie ofiary w wysokości piętnastu złota za dwieście pięćdziesiąt pobożności. Jesteś bardzo hojna, moje dziecko. Rozumiem, że zdobycie monet nie zawsze jest łatwe dla takiego podróżnika. Nie, w zasadzie to jest całkiem proste. Raz, dwa, trzy! Sto złota wpada na moje konto. O nic tak nie dbam jak o dobro moich bliźnich. Poczciwy Joffrey. Teraz jestem prawie gotowa na wykorzystanie exploita, ale muszę jeszcze dokonać modyfikacji celu naszego obozu. Obecnie moim celem jest chodzenie w tej z powrotem, ale skupię się na eksploracji świata. Dzięki temu zwiększę prędkość podróżowania jeszcze bardziej, co będzie bardzo ważne w przyszłości. Wracając do exploita. Jak widać, Jeffrey ma obecnie dwadzieścia osiem lat i chcemy, żeby żył tak długo, jak to możliwe. I zazwyczaj, aby to zrobić, trzeba wybrać drzewko nauki i zgarnąć perka Hall of Body. Ale jest mały problem. Zdobycie samego Long Peak zajmie mi wieki. Jak więc mam zdobyć jedno i drugie? Żeby to zrobić, muszę przejść do możliwych aktywności i odwiedzić lokalny uniwersytet. Mogłabym pojechać do Canterbury, Kordoby albo Watykanu, ale jeśli spojrzę na cały świat, mogę też pojechać na wymianę studencką. Podróż tam i powrót zajmie mi jakieś trzy lata, ale tak naprawdę mało mnie to obchodzi. Co więcej, dzięki nowemu D L C dostajemy dostęp do nowych O P metod podróży. Iść szybciej, robić zwiady, ale też o wiele korzystniej się targować. Co jak możecie pamiętać, mamy z drzewka zarządzania.
Będę potrzebować dokładnie tego. High stakes bartering.
Zobaczycie, że gdy będę przejeżdżać przez baronię, dostanę złoto o równowartości dwudziestu pięciu procent łupu z tejże baronii. Ale chwila, to brzmi bardzo niezbalansowanie. Jak spojrzymy na tę mapkę opisującą stan ekonomii na świecie, widać jak na dłoni, że wszystko, co jest na żółto, ma naprawdę dużo złota. Wracając do Kordoby dla przykładu. Zarabiają dwanaście sztuk złota miesięcznie i mają w zapasie sto sześćdziesiąt jeden złota jako łup. Jeśli zdecyduję, że chcę przejść się do Kordoby z tym bonusem, zdobędę około czterdzieści złota, co nie wydaje się najgorszym dealem w zamian za wycieczkę. Ale zauważycie coś jeszcze.
Taką małą ikonkę mówiącą, że jeśli tu przyjdę, dostanę dwieście punktów doświadczenia do drzewka nauki. W zasadzie zauważysz, że takie ikonki są na całej mapie. Inne dadzą mi doświadczenie w drzewku wojennym czy w drzewku zarządzania. Ale gdybym odwiedziła każde miejsce, które daje mi doświadczenie w nauce, dałoby mi to wystarczająco doświadczenia, żeby odblokować Hall of Body, dzięki czemu pożyję parę lat dłużej, więc to, co zainwestuję w łażenie w kółko, spłaci się w przyszłości. Ale idąc dalej, gra zachęca mnie do odwiedzenia tylu miejsc, ile się da, bo samo to zagwarantuje mi tony złota. Pozwólcie, że zmodyfikuję trasę. Dobrze więc, po ustaleniu drogi najpierw zacznę od pójścia do Anglii. Przejdę ją całą, zgarnę całego expa, potem udam się na Półwysep Iberyjski. Po Hiszpanii polecę do północnej Afryki, następnie kierunek Egipt. Przejdziemy przez Mekkę i przez Indię. Jak to będzie za mną, to wrócę tędy przez Bliski Wschód, Cesarstwo Bizantyjskie, Rzym i dom. Wiem, że to wygląda trochę strasznie, ale tak naprawdę nie jest tak źle. Większość powiadomień będę pomijać, żeby zrobić to sprawniej i wynajmę najemników za dwadzieścia sztuk złota. Zwiększą bezpieczeństwo mojej podróży i ją przyspieszą. I jak widzicie, mam teraz ogromne boosty do prędkości podróżowania ze względu na te wszystkie bonusy, które gromadziłam. A piękne w tym wszystkim jest to, że nie zużywam w ten sposób żadnych racji, bo nie przenoszę obozu. Tylko sama chodzę po świecie. Także zacznijmy! Jak mówiłam, będzie dużo powiadomień, wytnie się je w montażu, jeśli będzie potrzeba. No i zaczęłam podróż po Anglii. Zaraz dotrę do Londynu i zyskam trzydzieści złota za samo przyjście tam. Ta gra jest urocza. Jak widzicie, właśnie zakończyłam podróż przez Anglię, płynę do Hiszpanii i do tej pory zgarnęłam siedemset piętnaście sztuk złota. Jeśli to nie jest niezbalansowane, to ja już nie wiem, co jest. Hajs za sam spacer. Teraz zamierzam wydać te pieniądze na mój obóz, a konkretnie na ulepszenie pawilonu, co zapewni mi większe bezpieczeństwo w podróży po raz kolejny i dodatkowo zwiększy moje prowizje w przyszłości. Udało się ukończyć wycieczkę po Hiszpanii, za co wpadło kolejne tysiąc sztuk złota. A ponieważ gromadziłam to złoto krótko, to jeszcze szybciej zainwestuję je w budynki obozowe. Więc ulepszę mój pawilion do trzeciego poziomu. O, udało się trafić na pomocny event przez to, że się starzeję. Nie wiedziałam, że trzydzieści to starość. I mogę ulepszyć pawilion za darmo. <laughs> Dajcie mi to anulować. O, jak to zrobię, dostanę zwrot zainwestowanej kasy. A za dwieście pięćdziesiąt złota zrobią mi pawilion instant. Dobra. No i pięknie. A teraz mogę wydać więcej złota na inny budynek. Konkretnie zamierzam wybrać poligon do ćwiczeń. Ten budynek będzie niesamowicie ważny dla stworzenia najsilniejszej armii świata, ale o tym trochę później.
Oj, niestety złapałam tyfus. Ta, już po mnie.
Two very boring minutes later.
O, dobra wiadomość! W przeciwieństwie do wielu przede mną jestem w stanie to przetrwać. Let's go! Przeżyłam, by walczyć dalej. Zwalczyłam tyfus! I po zakończeniu naszej podróży przez Indię w skarbcu mam jakieś dwa tysiące trzysta złota. Dobra, byłam na uniwersytecie i dostałam parę punktów zarządzania, także od razu je wydam i wybiorę See How It's Done, co da mi dwadzieścia sztuk złota za każde odwiedzone miejsce warte uwagi. A jeśli pamiętacie, specjalnie zaplanowałam tę podróż tak, aby odwiedzić jak najwięcej takich miejsc. Także da mi to jeszcze więcej złota. A więc zaraz przejdę przez Konstantynopol, w którym jest ponad czterysta złota. <laughs> Nie mogę się doczekać. No i łatwizna. A, y, nie, czekaj, to nie był Konstantynopol, to była miejscowość obok. No dobra, teraz się udało. pięć tysięcy złota. Teraz zamierzam reinwestować to w moją bazę. Będę ulepszać wszystko, co mogę. I znowu mam tyfus. Świetnie. I znowu go nie mam. Dożyję kolejnego dnia. Poważnie, dwa razy w ciągu jednej podróży. Okej, wróciłam do domu. Jestem trochę starsza, trochę bardziej szpetna i kolejne choróbsko mi doskwiera. Ale poza tym jesteśmy w dobrej formie. Obecnie mam sześć tysięcy złota do wykorzystania przez mój exploit. A było i ponad dziesięć tysięcy, ale jak widzieliście, inwestowałam cały czas w obóz. Dodatkowo dostałam dwadzieścia punktów umiejętności do wyboru dzięki odwiedzaniu miejsc wartych mojej uwagi. W drzewku wojny zamierzam wybrać skilla Soldiers of Lesser Fortune, co zmniejsza koszty rekrutacji żołnierzy o dwadzieścia procent. Wybiorę też Detailed Cookbooks, co zmniejsza wydatki racji żywnościowych o dwadzieścia procent. W drzewku nauki zgodnie z planem Hall of Body, a w przypadku drzewa intrygi wybieram Long Peak. I teraz rozwinę gałąź o nazwie Schemer, żeby później zastosować kolejną sztuczkę. Teraz muszę zacząć budowę najpotężniejszej armii w historii ludzkości. Zamierzam przenieść się do Indii. Tym razem zabieram cały obóz ze sobą. Będzie to konieczne do zbudowania moich wojsk. Tak więc rozpoczęłam moją przeprowadzkę do Indii, ale tym razem skorzystam z opcji podróży Szukaj sekretów. Pamiętacie, jak pojechałam na małą wizytę na uniwersytet? Powiedziałam, żeby się nie martwić o wyskakujące okienka? Zwykle można uniknąć negatywnych skutków z okienek, wybierając opcje, które kosztują prestiż. Więc jeśli nie chcesz, żeby ci się coś stało, po prostu wydajesz trochę reputacji. Ale jest pewien problem, ponieważ podczas sześcioletniego marszu podjęłam wiele kosztujących prestiż opcji. Więc szukanie sekretów nie tylko pozwoli mi się odkuć, da mi niemal nieskończony prestiż. Mam tę opcję dzięki temu, że w drzewku intrygi wybrałam umiejętność Digging for Dirt, a pozwala mi to poznać sekret losowej osoby z miejscowości, którą uda mi się odwiedzić. I piękne w tym wszystkim jest to, że szansa na to jest oparta na moim poziomie intrygi, a przez parę lat udało mi się ją udoskonalić do trzydziestu czterech punktów. To znaczy, że za każdym razem, gdy przejdę przez jakiekolwiek zaludnione miejsce w drodze do Indii, mam szansę jeden na trzy na odkrycie sekretu i to jest zupełnie overpowered. Pokażę wam. Idealnie udało mi się odkryć sekret tego gościa. Jest niewierzący. Mogę go szantażować i zyskać na niego haka. I gdy zamienię sekret na haka, mogę od niego zażądać ty za trzymanie języka za zębami. Zapłaci mi trzydzieści sztuk złota. Nie pozostaje nic innego, jak zażądać pieniędzy. Bądźmy szczerzy, nie wzbogacimy się zdobywając po trzydzieści złota. Złoto jest tutaj tylko wisienką na torcie. Ważnym elementem tej strategii jest fakt, że można ją połączyć z perkiem I Look Good in Comparison, który pozwala mi zdobywać prestiż za każdy sekret, o którym podzielę się ze światem. Także tym się obecnie zajmę podczas podróży do Indii. I z całą pewnością nie powinnam móc po prostu chodzić po świecie, odkrywać sekretów tak łatwo i szantażować ludzi, żeby nie puścić pary z gęby, a potem i tak ujawnić ten sekret dla prestiżu. Troszeczkę przesadzone, prawda? Jest to dopiero wczesna wersja nowego D L C, więc wszystkie chwyty dozwolone, żeby rozwiązać problem głodu. Nieważne jak bardzo wkurzymy losowych ludzi lub deweloperów, którzy naprawdę się napracowali. O, idealnie! Poznałam kolejny sekret! To oznacza więcej szantażu. Okej, dotarłam do Konstantynopola i wpadłam do tawerny. Uuu, kto to? Podniosę ją trochę na duchu. Może postawię jej drinka? Aha. Zaczęła mnie ignorować. Mm, chyba mogłam się tego spodziewać. Ten facet zaczepia twoją dziewczynę na ulicy. Co robisz? Dajcie znać. Dobrze, więc aktualnie jest trzeciego lutego. Wreszcie udało mi się dotrzeć do Indii, więc wreszcie mogę przejść do mojego obozu i ulepszyć mój poligon do ćwiczeń, pozwalający mi wybudować kolejny budynek – rezerwat słoni, co da mi możliwość rekrutacji kawalerzystów na słoniach. I powiem wam od razu, że są całkiem mocni, więc będę dalej inwestować w moje budynki, aby poprawić jakość moich żołnierzy. No dobrze, mam już rezerwat. Teraz jestem gotowa odebrać trochę słoni wojennych, żeby zbudować najpotężniejszą armię, jaką widział ten świat. Całe to złoto z moich długich wycieczek i szantażów losowych ludzi wreszcie się na coś przyda. I mogę już zacząć wyprowadzkę z Indii, gdzie wiedzą o istnieniu słoni wojennych, tam gdzie nie wiedzą o istnieniu słoni wojennych, jak we Francji. Więc pakujcie manatki, kochani, wynosimy się. Więc dotarłam mniej więcej stąd do tego miejsca i wydałam większość zapasów, prawie całe moje jedzenie, ponieważ te przenosiny tych wielkich słoni nie są tanie. Na razie, gdy moja armia jest jeszcze mała, to kosztuje mnie trzydzieści racji za jedną baronię i jednego słonia. Rzeczywiście głodni chłopcy. I będę potrzebowała sposobu, żeby ich wykarmić. I myślę, że najlepszym sposobem na zdobycie nowych racji jest rozpoczęcie wojny. Okej, ale zanim zacznę wojnę, udam się do pobliskiego zamku. Pójdę do tawerny i poszukam kogoś wartego uwagi. Uuu, ta kobieta wygląda ciekawie. Ktoś, kto jest w tej samej lidze co ja. Może da mi kilkoro ciekawych dzieci? Wyobrażam sobie teraz bandę dzieci, które są inteligentnymi albinusami i kanibalami. Okej, zwiążę się z nią.
Hello there.
Wykorzystam teraz resztę mojego złota, aby trochę zwiększyć ilość moich wojsk. Uzupełnię moich żołnierzy za pomocą reszty racji, jakie mi zostały. Zatrudnię kapitana kawalerii słoniowej. Zwiększymy jej obrażenia. Teraz poruszanie się z całą świtą będzie okropnie kosztowne i muszę się zabrać za pozyskanie jedzenia. I dlatego musimy iść na wojnę. Okej, tu się coś dzieje. Ten zacny człowiek przegrywa swoją wojnę w dziewięćdziesięciu dwóch procentach. Wygląda na to, że nie odmówi odrobiny pomocy. Więc mogę mu zaoferować pomoc wojskową i jest skłonny wynająć moje słonie bojowe za skromne dwadzieścia pięć sztuk złota.
Co starczy na kupienie orzeszków, ale to nic, słonie je uwielbiają. Chyba. Spójrzcie na to, trzysta dwanaście słoni bojowych zmierza do bitki z armią liczącą dwa tysiące pięćset żołnierzy i zmieciemy ich z powierzchni ziemi. Dosłownie ich zmiażdżyłam! I pojmałam przy okazji wrogów. Zmiotłam ich z powierzchni ziemi. Nasze trzysta słoni zabiło dwa i pół tysiąca gości. Wyobrażacie sobie, co się stanie, gdy będę mieć ich tysiące? Mamy war score na sto procent, ale to mnie tak naprawdę nie obchodzi. Obchodzi mnie sprawa siedmiu więźniów. Przejdę zatem do tych więźniów i zamienię każdego z nich w podejrzane mięsko. I to, co jest naprawdę fajne w perku Long Peak, to to, że jest on oparty na wadze więźniów. Patrząc więc na naszych różnych więźniów, możecie zobaczyć, że ten jegomość da mi trzysta czterdzieści racji żywnościowych. A z kolei ten facet, który jest trochę bardziej pulchniutki, jego mogę przemielić na prawie czterysta racji. Nazwałam go grubym i nakarmiłam nim słonie. Jak tu nie kochać tej gry? Więc teraz skupię się na tym i po prostu zmienię każdego więźnia, jakiego posiadam w lochu w mięsko i nakarmię nim moje słoniki i mogę też przenieść moje jednostki do Imperium Abbasydów. Jak wszyscy wiemy, Bliski Wschód jest niesamowicie spokojny, ale ten dżentelmen tutaj jest na wojnie. <gasps> No kto by pomyślał? Mogłabym mu zaoferować pomoc w tej sprawie. O, urodził mi się syn, Jeffrey drugi. I żadne z nas nie ma brązowych włosów, ale on ma. Zastanawiam się, czy to faktycznie mój syn, ale mniejsza. Teraz zaatakuję tych gości. dwa tysiące jednostek kontra moje trzysta trzynaście. To będzie raczej prosta walka. I spójrzcie, ci też idą na nieuchybną śmierć. <laughs> O, to będzie ciekawe. Chodźcie, zapraszam. Dwóch więźniów da mi dodatkowe sześćset sztuk racji żywnościowych. Fascynująca wojna. Po prostu chodzi w tej z powrotem i mam takie, ziomuś, pomogę ci i pozabijam paru ludzi, ale może za dużo wymagam.
I've come for your pickle.
Man, shut your ass up.
Idealnie, mamy kolejnego więźnia. O, jeszcze jeden! I kolejne starcie.
Oh boy, here I go killing again.
Jeszcze jeden. Nieustannie przerabiam ich na mięsko. Zajmijmy się tymi jegomościami. Pięknie, nieźle mi idzie karmienie głodnych, nie ma co. Okej, więc dotarłam aż do Cesarstwa Bizantyjskiego, zbierając w międzyczasie sporo zapasów, ale jest mały problem. Nikt wokół mnie nie toczy wojen, więc ja nie mogę pozyskiwać nowych więźniów. Ale mam do podjęcia decyzję Desperate Measures. Mogę przemielić część obozowych pupili na mięso. Mogę zabić psy, koty i słonie, ale ja Wybiorę w tym wypadku konie. Mimo że słoń pewnie dałby mi więcej mięsa, to potrzebuję tych słoni do walki. Zobaczmy więc, ile dadzą mi konie. Tysiąc! Idealnie! Teraz mogę dalej podróżować w kierunku Paryża. Udało mi się wrócić, ale wypłukałam się z zapasów kompletnie. Ale to nic, bo jestem teraz z powrotem w Europie, a ludzie tu nigdy nie widzieli potęgi moich szarych kolegów. Moja armia jest przepotężna, a każdy słoń zadaje czterysta dwadzieścia pięć obrażeń. A porównując to do opancerzonych piechurów na przykład, którzy zadają czterdzieści jeden, stawia mnie to w całkiem niezłej pozycji. Ale żeby jeszcze bardziej zwiększyć potencjał tych jednostek, naprawdę potrzebuję zwiększyć moje zapasy złota. Zmieciemy wszystkich z mapy. Więc to, co zamierzam zrobić, to wybrać się na uroczą pielgrzymkę i udać się do Jerozolimy. I zamierzam wykonać dokładnie ten sam exploit, po prostu zajmie nam o wiele dłużej.
A few years later.
No cóż, moja pielgrzymka już prawie dobiegła końca, ale jak widać nie udało mi się tylko dotrzeć do Jerozolimy i wrócić. Dotarłam do Jerozolimy, a potem w drodze powrotnej pospacerowałam trochę po Świętym Cesarstwie Rzymskim, Francji, Anglii. Potem przeszłam przez całe Włochy i wróciłam do domu poprzez Afrykę. I to dało mi ponad osiem i pół tysięcy złota, co jest całkiem miłe i umożliwia mi kupno nowych, kochanych słoników. Koło w moim wozie się zepsuło! O nie, spóźnimy się! Dosłownie wędruję od sześciu lat, pięć dni mnie nie zbawi. Teraz wezmę swoje złoto i ulepszę nim kilka budynków. Dokładniej zamierzam wybudować wozy ze skrzyniami. To pozwoli mi zatrudnić mistrza łupów, który za każdą wygraną bitwę da mi złoto i prestiż. A jak planuję wygrać każdą bitwę? Cóż, wybiorę resztę mojego złota i zainwestuję w słonie. Kilkanaście słoni później. Doskonale, teraz mamy tysiące słoni. Dwa i pół tysiąca szarych przyjaciół, którzy są gotowi dla mnie zabijać kogokolwiek im nakażę. I piękne w tym, co się dzieje teraz, jest to, że mamy masę wojen. Jak ta na Sycylii? Ten facet ma sześć tysięcy żołnierzy i prowadzi dwie wojny. Dlaczego zatem nie pójść i po prostu nie zaoferować mu pomocy w tych wojnach? Bez żadnego ukrytego motywu, to tylko dla przyjaźni.
You're not that guy, pal. Trust me. You're not that guy.
Więc zwołajmy jednostki tutaj i wyślijmy je do pokonania ośmiu tysięcy przeciwników. A, ci Włosi zostaną niedługo zmieceni przez moje słonie kanibale. Wygrałam tę bitwę, a dzięki mojemu mistrzowi łupów dostałam dwieście pięćdziesiąt sześć złota. I nie tylko to, udało mi się także zdobyć czterech nowych więźniów z tej wojny. W tej wojnie nie mam już nikogo innego do zabicia, więc zobaczę, czy w Magrebie nie potrzebują mojej pomocy. Wygląda na to, że ci tutaj wpadną na mnie. A te siedem tysięcy powinno być dość łatwe do pokonania.
Padli na jedno uderzenie! I mamy kolejny plasterek tajemniczego mięska. A teraz poczekam tutaj w Gibraltarze, aż przyjdzie kolejne osiem tysięcy. Obecnie Cesarstwo Bizantyjskie jest w stanie wojny z Imperium Mongołów. Jestem gotowa zaoferować Bizantyjczykom moją pomoc. Za dwadzieścia pięć złota będę walczyć z sześćdziesięcioma tysiącami. Zaoferuję mu więc moją pomoc militarną i wyślę słoniki. Nadeszła chwila prawdy. Czy moich dwóch tysięcy żołnierzy pokona mongolską hordę? Zaczynamy. To się nie skończy dobrze. To się nie skończy dobrze. Ej, co jest? O mój Boże, wygrałam! Wygraliśmy trzy tysiące kontra pięćdziesiąt tysięcy! I jeszcze raz, są po prostu miażdżeni. Wiem, co zrobię. O, możemy zmienić strony! Przejść na drugą stronę płota. Ej, to jest w sumie świetne. Wiem, co robić. Zaczynamy. Zmieniłam strony i walczę teraz dla Mongołów. Pozyskuję nowych więźniów na lewo i prawo. Cesarz oferuje mi negocjowane porozumienie. Jest skłonny dać mi całe to terytorium, żebym tylko z nim nie walczyła. Niestety nie. Schwytano wrogów. Super! Teraz mogę odwołać moje wojska, a Imperium Mongolskie zrobiło się ogromne. No dobrze, minęło trochę czasu i trochę bardziej rozbudowałam swój obóz. Konkretnie mam teraz ognisko poziomu szóstego, co da mi dodatkowe jednostki Men at Arms. Okej, krucjata się zapowiada! Patrzcie, papieski wysłannik! Cóż, moi wojownicy będą gotowi do walki. To jeden ze sposobów na tytuły. Wydaje mi się, że teraz po prostu wymaksuję ilość moich jednostek, a słonie wojenne kosztują mnie tylko czterdzieści złota. A to dlatego, że wybrałam umiejętność Cutting Costs, Serve the Crown oraz Soldiers of Lesser Fortune, co w ogóle zmniejszyło koszt rekrutacji Men at Arms. Zrekrutuję ich pod korek. A żeby odnowić ilość żołnierzy w oddziałach, użyję do tego racji żywnościowych, które zamierzam zdobyć z trzydziestu dziewięciu jeńców pojmanych przeze mnie podczas różnych wojen w Europie. Świetnie, więc teraz zajmę się uzupełnieniem moich wojsk, używając do tego prowiantu. Okej, jestem gotowa do ataku. Okej, więc wylądowałam na brzegu. Przeciwników jest grubo ponad trzydzieści tysięcy, ale jestem pewna, że jeśli po prostu tam wlecę, to ich pokonam bez problemu. Tak mi się wydaje. Lecimy! pięć tysięcy moich kontra trzydziestu czterech tysięcy wrogów. I bez zaskoczenia oczywiście ich zmiotłam. Z trzydziestu czterech tysięcy przeżyło mniej niż sto. Wygraliśmy krucjatę. Mam więc teraz ziemię na Ibizie. Może lepiej by mi było wtedy przejąć tamto Imperium Bizantyjskie, ale niech będzie. Więc zaczynając jako totalne zero, wyeksploitowałam grę na nieskończone złoto i prestiż, tworząc przy tym najpotężniejszą armię świata, obalając najpotężniejsze imperia, w pojedynkę wygrywając krucjatę, a co najważniejsze, rozwiązując problem głodu na świecie, zmieniając więźniów w mięso i karmiąc tym mięsem moje przemocne słonie.
Polecam sprawdzić nowe D L C, daje naprawdę dużo frajdy. Możecie robić wiele niestandardowych rzeczy i dać dzięki temu tej grze całkiem nowe życie. Jeśli już je kupiłeś, to upewnij się, że polubiłeś to wideo i zasubskrybowałeś kanał. Dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się cieplutko, pijcie dużo wody i bądźcie zdrowi.